Marzena Rogalska to jedna z bardziej rozpoznawalnych twarzy w T V P. Na swoją pozycję zapracowała wieloletnią współpracą ze stacją i nie zapowiada się, aby wkrótce miało się to zmienić. W bardzo osobistym wywiadzie, w którym wspominała między innymi swoje dzieciństwo spędzone u dziadków na Kurpiach, zdradziła niebywały sekret dotyczący znanego wszystkim księdza. Marzena Rogalska chętnie pokazuje swoje życie prywatne oraz zawodowe. Na Instagramie śledzi ją już ponad sto siedemdziesiąt tysięcy osób, które tylko czekają na smaczki ze studia Pytania na śniadanie. A jednak mało kto mógł podejrzewać dziennikarkę o takie wyznanie. Marzena Rogalska potrafi zaskoczyć. Dla Pomponika opowiedziała nieco na temat swojego życia. Szczególnie miło wspominała okres dzieciństwa, kiedy każde wakacje spędzała wraz z siostrą na beztroskich zabawach u dziadków. Ciekawe, ile z was wie, że dziennikarka z pochodzenia jest kurpianką i dodatkowo posługuje się rodzimą gwarą. To właśnie tam powstały najpiękniejsze wspomnienia Marzeny Rogalskiej, która była tam szczęśliwa i przez myśl jej nie przechodziło, aby wracać do zatłoczonego i gwarnego miasta. Trzeba przyznać, że urywki dzieciństwa przywoływane przez gwiazdę Pytania na śniadanie są naprawdę bajeczne i nie można dziwić się jej ciepłym słowom. Jednak na największą uwagę zasługują inne jej słowa. Mało kto wie, co trzyma przy łóżku. Na swoich nocnych szafkach trzymamy czasem różne książki, które lubimy czytać przed snem. Wieczornej lektury może być sporym zaskoczeniem i to właśnie jeden z domowych sekretów ujawnionym w trakcie wywiadu. Okazuje się, że znana ze szklanego ekranu dziennikarka uwielbia zaczytywać się w twórczości księdza Tischnera. Przecieramy oczy ze zdumienia, także z racji towarzystwa, w jakim znajdują się dzieła znanego wszystkim księdza.
dwa. Najnowsze doniesienia. COVID dziewiętnaście chorobą sezonową? Coraz mniej Polaków czyta książki. Lubię mieć przy łóżku książki księdza Tischnera i sobie je podczytywać oraz Kubusia Puchatka, którego nazywam moim podręcznym filozofem. Można go czytać w każdym wieku i o każdej porze, powiedziała w rozmowie z Pomponikiem Marzena Rogalska. Wielu z nas powinno wziąć z niej przykład i codziennie przerzucać chociaż kilka stron ulubionych książek. Niestety z roku na rok poziom czytelnictwa w Polsce jest coraz niższy, można to jednak łatwo zmienić. Łatwo można wygospodarować czas na czytanie chociażby przez kilka minut dziennie. Szybko zauważycie efekty tego nawyku. Źródło: Pomponik.